Etos pracy organicznej stał się solidną podstawą do zwycięskiego zrywu i odzyskania polskich ziem z rąk zaborców. Wieczór 26 grudnia 1918 roku, po godzinie 21. Dworzec Cesarski w Poznaniu. Właśnie wjeżdża pociąg z Ignacym Janem Paderewskim, światowej sławy pianistą, ambasadorem polskiej kultury na świecie. Blisko 50-tysięczny tłum wiwatuje na cześć Paderewskiego. Emocje sięgają zenitu. Tak Wielkopolanie świętują obecność mistrza, który swoim przemówieniem z okna hotelu Bazar niewątpliwie dał poznaniakom impuls do wybuchu powstania. Zryw niepodległościowy ogarnął wkrótce całą Wielkopolskę. 27 grudnia, tuż przed godziną 17, w okolicy hotelu Bazar pada pierwszy strzał. Ginie pierwsza ofiara powstania, Franciszek Ratajczak. Powstanie wybuchło. Wkrótce zdobyte zostają dworzec, Poczta Główna, muzeum, koszary przy Solnej, komendantura policji i arsenał artyleryjski przy Garbarach. 6 stycznia 1919 roku powstańcy po walkach na lotnisku w Ławicy przejmują samoloty oraz dwa balony obserwacyjne Parcival Sixfeld. Była to jedna z największych zdobyczy polskiego oręża w tym czasie.
26 stycznia 1919 roku żołnierze wojsk wielkopolskich złożyli uroczystą przysięgę na Placu Wolności. Przysięgali: W obliczu Boga Wszechmogącego, Trójcy Świętej Jedynego, ślubuję, że Polsce, ojczyźnie mojej i sprawie całego narodu polskiego zawsze i wszędzie służyć będę. Że kraju ojczystego i dobra narodowego do ostatniej kropli krwi bronić będę. Że komisarzowi Naczelnej Rady Ludowej w Poznaniu i dowódcom i przełożonym swoim mianowanym przez tenże komisariat zawsze i wszędzie posłuszny będę. Że w ogóle tak zachowywać się będę, jak przystoi na mężnego i prawego żołnierza Polaka. Że po zjednoczeniu Polski złożę przysięgę żołnierską ustanowioną przez polską zwierzchność państwową. Jest 16 lutego 1919 roku. Podpisany został w Trewirze, który oficjalnie zakończył zwycięskie powstanie wielkopolskie.
Rozejm
Marszałek Francji Ferdynand Foch poparł Wielkopolan w ich niepodległościowych dążeniach.
Proszę Państwa, podnieśmy flagi do góry, włączmy nasze LEDowe światełka. Marsylianka Wielkopolska.